Witamy Państwa, to już tradycja. Zapraszamy na emisję Mikołajkowego bloku reklamowego.
Im więcej nas będzie przed telewizorami, tym więcej pieniędzy zostanie przekazanych na leczenie chorych dzieci w całej Polsce.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
To inni ludzie motywują nas najlepiej. To oni sprawiają, że chcemy się rozwijać, stawać się coraz lepsi, przełamywać kolejne bariery. Im więcej takich ludzi jest dookoła, tym lepiej. A z nami takich ludzi jest już szesnaście milionów. To wam staramy się ułatwiać każdy dzień. I to dzięki wam jesteśmy siecią numer jeden.
Orange.
Pan Tomasz potrzebował pożyczki. Pomyślał, że najszybciej będzie, jeśli pojedzie do swojego banku. A przecież teraz równie łatwo może wziąć pożyczkę w Alior Banku. I to z wyjątkowo niskim oprocentowaniem. W trakcie jednej wizyty, bez zaświadczeń o dochodach, wystarczy dowód osobisty. Weź pożyczkę na dowód z oprocentowaniem tylko cztery przecinek dziewięć procent. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Kochana mamo, dziękuję za wszystko, co robisz w czasie świąt. Myślisz, że tego nie widzimy, ale widzimy. Przynajmniej ja. Dziękuję za te zwykłe rzeczy, które dzięki tobie stają się takie magiczne. Nie wiem, jak ty to robisz, ale może jesteś czarodziejką? I choć jestem już prawie zupełnie duża, to dzięki tobie, mamo, zawsze będę wierzyć w magię świąt. Wesołych świąt, mamo.
Tesco. Ciesz się tym, co dobre.
Nowa lodówka, kuchenka, pralka, telewizor nowy. Nie za dużo?
Dostałem rabat, bo mam konto w Plusbanku.
Korzystaj z konta w Plus Banku. Płać mniej za usługi w Smartdom i zyskaj rabat dziesięć procent na sprzęt R T V i A G D. Smartdom.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
English for beginners. I am, you are, he, she, it is. Robert, I am. Hi.
Knife. Bread.
I love you. You are perfect. I thank you. Suitcase. Passport. Hi, I am. Hi, I am your grandpa.
Te święta staną się jeszcze bardziej magiczne z nową butelką Coca-Coli. Pociągnij, zrób kokardkę i stwórz prawdziwie świąteczną atmosferę. Rodzinnych świąt życzy Coca-Cola.
Pielęgnuj z kremem Nivea tych, których kochasz najbardziej. Na nosku, na nosalu, na paluszkach i na policzkach, na rękach i na rączkach. Krem Nivea jest z Tobą zawsze tam, gdzie potrzebujesz prawdziwej pielęgnacji. Nasz krem. Krem Nivea.
Wasza ośmioletnia księżniczka marzy o eleganckim tablecie? Nie kupujcie jej prezentów.
Bo po co przepłacać za prezenty, skoro można je mieć w Smartdom?
Ty też skorzystaj ze świątecznej promocji w Smartdom. Teraz wszystkie sprzęty aż trzydzieści procent taniej. Wybierz sprzęty Huawei, router L T E Plus Advanced lub tablet MediaPad T dwa lub smartfon. Teraz aż trzydzieści procent taniej. Świąteczna promocja w Smartdom.
Dlaczego go lubię? Jest wpisany w świąteczną tradycję. Przywołuje chwile pełne radości i smaku. Ma kremową konsystencję. Doskonale łączy składniki. Dodaje wyjątkowego smaku i charakteru świątecznym potrawom. Od lat jest z nami na gwiazdkę. Majonez dekoracyjny Winiary. Nasz ulubiony.
Oglądając Mikołajkowy blok reklamowy, pomagasz chorym dzieciom.
Nie trzeba słów, żeby wiedzieć, że to miłość. Nie trzeba słów, żeby wiedzieć, że to duma. Nie trzeba słów, żeby wiedzieć, że to radość. Nie trzeba też słów, żeby wiedzieć, że to Akard. Teraz w kształcie serca. Polski lek, który chroni twoje serce. Akard. Serce jest tylko jedno. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Przyleciał jakiś dziwacznie ubrany starzec. I to czym?
Otwórzcie śluzę.
Napisał do mnie niejaki Wargorek. Który to z was?
Wszyscy wyjść.
Czy Wargorek był grzeczny?
Był.
Nie kłamie?
Kłamie, ale nie teraz.
Czy Wargorek...
Na ogół to ja zadaję pytania.
Życzymy, aby w te święta nikomu nie zabrakło dziecięcej radości.
Byłeś grzeczny.
Wedel, poczuj dziecięcą radość.
Jak ich odwoziłam rano, to Adaś powiedział, że totalnie chciałby dostać smartfona pod choinkę, a Piotr, że mega potrzebny nam telewizor do sypialni.
Nie kupuj im prezentów.
Lepiej zaoszczędzić na świątecznych wydatkach, a prezenty wybrać
w Smart Dom.
Przenieście swój numer do Plusa, a mega telewizor dla Piotra i totalny smartfon dla Adasia znajdą się pod choinką.
No, to prezenty mamy już wybrane.
Wciąż szukasz prezentów dla bliskich? Przyjdź do nas i skorzystaj ze świątecznej promocji w Smart Dom. Teraz wszystkie sprzęty możesz mieć aż trzydzieści procent taniej. Wybierz nowoczesny telewizor L G Smart T V i smartfon L G X Power z ekstra długim czasem pracy na jednym ładowaniu. Teraz aż trzydzieści procent taniej. Świąteczna promocja w Smart Dom.
What do I call this feeling that's swelling up in me? Oh, what should I call this feeling that makes me believe? Thank you so much for this feeling that lets me be so free. I think I'm gonna call this feeling what I picked up from the long, long, long.
I już wiesz, że to ten jedyny smak.
Do I call this feeling? Do I call this feeling? Oh, faithful.
Mam smaka na maka.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Z przeziębionym mężczyzną.
Mamo.
Gorzej niż z dzieckiem. Dlatego podaj mu Vicks Symptomed Complete, by znów mógł być sobą.
Vicks Symptomed Complete zwalcza sześć objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Chodzę, popilnujecie taty.
Dobrze, mamo.
Oto młody Bóg. Właśnie przeczytał, że Polacy już dziś żyją na emeryturze średnio prawie dwadzieścia lat. On może żyć nawet trzydzieści. Młody Bóg rzadko o tym myśli, ale jeśli już, to widzi swoją emeryturę z kominkiem, z gankiem, ogródkiem, czasem dla wnuków. Wspaniale, prawda? Tylko czy młody Bóg odkłada pieniądze, żeby tak było? Nie. Więc będzie musiał przeżyć te trzydzieści lat za jedną trzecią pensji. Na tyle według prognoz możemy liczyć na emeryturze. Nawet jedna trzecia życia za jedną trzecią pensji. Nie rezygnuj z osiągniętego standardu życia. Zapewnij sobie emeryturę bez obaw z Prudentialem. Z ubezpieczeniem na życie i gwarantowaną kwotą wypłaty. Wejdź na młodzi bogowie kropka p l. Prudential.
Martial! Robił to w swoim stylu!
Eden Hazard! Co za strzał! James Rodriguez! Niesamowite!
E A Sports. It's in the game.
Najlepsze kluby i piłkarze świata w nowej grze FIFA siedemnaście z polskim komentarzem.
FIFA siedemnaście. Dołącz do gry.
Kup Xbox One S z grą FIFA siedemnaście.
Oho, ho, ho!
Na pewno jesteś świętym Mikołajem?
Najprawdziwszym.
To powiedz coś po fińsku.
Parhaat joululahjat.
Co to znaczy?
Najlepsze prezenty na święta. Teraz w cyfrowym Polsacie jeszcze lepsza oferta. Na start sześć miesięcy bez opłat. Do tego telewizor L G, Smart T V i jeszcze niższe raty. I mobilna telewizja z serwisem cyfrowy Polsat Go w cenie.
Cyfrowy Polsat.
Ta oferta dostępna także w Smart Dom.
Boksujemy! Ramiona do przodu i przysiady. Obrót i wymachy. Raz!
Rzuć to!
Nie robisz tego w realu? Nie rób tego w sieci. Nie wykonuj odruchowo instrukcji w internecie. Sprawdź dlaczego na mbank kropka p l uważnie w sieci.
Oglądając Mikołajkowy blok reklamowy pomagasz chorym dzieciom.
Świąteczne mega okazje na smartfony w sklepach Neonet. Teraz kupując smartfona marki Samsung, Huawei lub Apple, drugi otrzymasz za pół ceny. Tak, drugi idealny na prezent smartfon aż pięćdziesiąt procent taniej. Tylko teraz takie okazje na smartfony w sklepach i na neonet kropka p l. Ciesz się świętami jak dziecko. Najlepsze świąteczne przysmaki czekają na Ciebie w Biedronce. Ekskluzywne czekolady gorzkie Luximo z wyjątkowymi dodatkami. Tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Biedronka.
Panowie, w czym problem?
Zapytałem Mikołaja, gdzie zarejestrować plusa na kartę.
No i powiedziałem, że na każdym rogu.
O, znowu obraża moje rogi.
Oj tam, na poczcie, na stacji, w kiosku i w sklepie. Na każdym rogu.
Zejdź z moich rogów.
A prezenty? Są ekstra. pięćset złotych, pięćdziesiąt giga i konto na róg.
Na rok.
No, brawo ty, rogaty.
Brawo ja!
Świąteczna rejestracja w Plusie na kartę, a w niej ekstra bonusy. pięćset złotych, pięćdziesiąt giga i konto na rok. Rejestruj się na każdym rogu. Plus nowe możliwości.
Podobno jesteśmy niezorganizowani. Wiecznie zabiegani. Ciągle zatroskani. A co naprawdę nas łączy? Skoda. Przyjdź do salonów i sprawdź ofertę specjalną.
Dziękujemy.
Dziękujemy za to, że jesteście Państwo dziś z nami. Cały dochód z Mikołajkowego bloku reklamowego zostanie przekazany na leczenie chorych dzieci podopiecznych Fundacji Polsat.